Nocą dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nad południowym płaskowyżem Tybetu rozbłysła niezwykła iluminacja. sto pięć smukłych, czerwonych kolumn światła. Na pierwszy rzut oka wyglądało to jak mistyczny znak na niebie. Potężne słupy ognia unoszące się nad świętym jeziorem Pumoyongcuo. Tę samą scenę zastało dwóch chińskich astrofotografów, którzy przy pomocy zaawansowanego sprzętu zarejestrowali je na zdjęciach. Zapis wideo uchwycił sto pięć czerwonych błyskawicowych pierścieni, więcej niż kiedykolwiek wcześniej zaobserwowano w pojedynczym azjatyckim burzowym zjawisku. Na zdjęciach uwieczniono też szesnaście biało-niebieskich Dancing Clusters oraz cztery zielonkawe poświaty zwane duchowymi spritami. Pierwsze takie obserwacje w Azji. To widowisko natychmiast przykuło uwagę mediów i internautów na całym świecie. Choć początkowo zjawisko wyglądało na cud, to natura przygotowała nam wytłumaczenie. Te smukłe kolumny światła to tak zwane red sprites, wysokościowe wyładowania atmosferyczne występujące w mezosferze na czterdzieści do pięćdziesięciu pięciu mil, około siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów nad Ziemią. Z wyglądu przypominają połączenie meduzy, karczocha i słupa. Charakterystyczne są ich czerwone, kuliste główki, czasem oplecione niebieskimi, strzępiastymi wąsami. Powstają w cienkiej górnej atmosferze, gdzie potężne pola elektryczne wywołane przez olbrzymie pioruny wywołują gigantyczne luminiscencyjne filary. Zwykłym obserwatorom trudniej je zobaczyć. Nad dużymi miastami przeszkadza zanieczyszczenie świetlne i warunki pogodowe. Zdjęcia z Pumoyongcuo ukazują to idealnie. Czerwone fluorescencyjne nitki ciągną się pionowo w górę, niczym języki ognia. Nosiły one nawet przydomki nawiązujące do mitów. Niektórzy internauci porównywali je do biblijnych kolumn ognia, które w Księdze Wyjścia prowadziły Izraelitów. Słup ognia nocą, Biblia. W legendach tybetańskich każde jezioro w górach ma status świętości, a Puma Yumco, czyli Pumoyongcuo, uznawane jest za błękitną perłę unoszącą się w niebie. Widok takiej iluminacji nad świętym jeziorem mógł się wydawać zapowiedzią boskiego przesłania, choć szybkie analizy naukowe wykazały, że kryje się za nim czysta fizyka.
Zjawisko szybko przyciągnęło uwagę naukowców. Z Uniwersytetu Nauk i Technologii Chin, U S T C, specjalnie powołano zespół pod kierunkiem profesora Gaopenga Lu. Badacze połączyli zdjęcia i filmy ze śladami satelitarnymi. Opracowali metodę synchronizacji czasów nagrań za pomocą map gwiazd, uzyskując dokładność poniżej sekundy. Dzięki temu udało się przyporządkować około siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent zaobserwowanych spritów do konkretnych wyładowań piorunowych. Okazało się, że wyzwalaczami red sprites były niezwykle silne uderzenia piorunów typu dodatniego, positive C G, o prądach szczytowych powyżej plus pięćdziesiąt. Były to pioruny wyrzucające w górę ładunek z chmur do ziemi, a nie typowe od dołu do góry. Ta gigantyczna burza miała postać układu mezoskalowej konwekcyjnej struktury, olbrzymiego systemu burzowego ciągnącego się na dwieście tysięcy kilometrów kwadratowych od niziny Gangesu aż po południowe zbocza Himalajów. W jego stratiformowej, deszczowej części tysiące piorunów wyładowało ogromne porcje energii. Góry zmuszały powietrze do wznoszenia się, a cienkie powietrze tybetańskiego płaskowyżu obniżało sufit między troposferą a jonosferą. To sprawiło, że warunki nad Himalajami były doskonałe do powstania rekordowej ilości spritów. Według badaczy ta burza wygenerowała największą w historii znaną erupcję Red Sprites nad pojedynczym burzowym układem Azji Południowej. Jak zauważono, to wydarzenie było naprawdę niezwykłe, powiedział profesor Lu, opisując odkrycie. Niemal od razu pojawiły się skojarzenia z biblijnym i mitologicznym obrazem. Czy to ponowna manifestacja znaku z nieba? W Biblii Bóg prowadzi Izraelitów słupem chmury za dnia i słupem ognia nocą, więc widok stu pięciu świetlistych kolumn mógł wywołać skojarzenia z boską interwencją. W kulturze Himalajów ogniowe zjawiska też opisywano różnorako. Ośnieżone szczyty są często uważane za siedlisko bogów, a światła nad jeziorem na przykład za przebłysk niebiańskiej energii. Jednak mimo mistycznej oprawy, badania jasno wskazują, że nasza analiza wykazała, że sprity były wywołane przez uderzenia błyskawic o wysokim prądzie szczytowym. Choć obrazy zdają się łączyć naukę z magią, każde zjawisko ma swoje wyjaśnienie fizyczne. Badacze z U S T C precyzyjnie opisali połączenie chmur burzowych z górnymi warstwami atmosfery. Jak pisze Earth kropka com, światła te to nie zwykłe błyskawice. Powstawały nad masywną burzą i zostały uwolnione dzięki specjalnym warunkom. Cały światowy dorobek pokazuje, że Himalaje weszły na mapę globalnych hotspotów sprite'ów.
Fakt, że specjaliści nazywają to największą odnotowaną erupcją red sprites w Azji, nadaje historii niecodzienny ciężar. Jednocześnie przypomina, że nasz świat może produkować naturalne, cudowne widowiska, równie zdumiewające jak opowieści starożytne. Podsumowując, historia nad Tybetem pokazuje, że czasem zwykła burza jest w stanie stworzyć scenę, jaką zapamiętamy na zawsze. Około sto pięć czerwonych świateł na niebie wywołało zachwyt i pytania o granice między nauką a tajemnicą. Naukowcy rozświetlili tę historię badaniami, dowodząc, że za kolumnami ognia stały potężne, dodatnie błyskawice i złożona meteorologia. Ale nawet z wiedzą o fizyce pozostaje wrażenie, że jesteśmy świadkami czegoś niezwykłego. Te święte ogniki nieba nad Himalajami łączą piękno natury z mistyczną aurą. Przypominają nam, że świat wciąż skrywa tajemnice, których wyjaśnianie pobudza naszą wyobraźnię i zachęca do dalszych eksploracji. Daj łapkę w górę i zasubskrybuj Strefę Zjawisk. Do zobaczenia.